Witajcie, tu Hikomikos. Wczoraj robiłem unboxing przesyłki od Rocket Zapdos. Pierwszą część już mam za sobą. Bez tych to są wszystkie karty, które już pokładałem. Drugą część rozłożyłem według serii, żeby mi było łatwiej to prezentować w tej chwili. Mamy tak base setowe karty. Dużo jest ich różnych. Podwójna energia z fajniejszych. Electabuzz, Electabuzz. Rzadkie karty. Pikachu, Electabuzz, znowu Vulpix z błędem w druku. Teraz base set dwa. Computer Search. Computer Search kolejny. Double Colorless Energy. Cyk. Dalej mamy Jungle. Flareon rzadki. Blitza, czyli Jolteon, rzadka karta po niemiecku. Fossil. Rozmoczona w wodzie, rozpuszczona. Moltres, rzadka karta. Team Rocket. Dark Vaporeon, Folhine Energy, Potion Energy, Dark Dragonair, Legendary Collection Mankey, Gym Heroes, Nero Gym, Brock Mankey, Sabrina Gaze, Brock Rhyhorn, Blaine's Charmander, Brock's Mankey, Misty Duel, Brock's Geodude, Tickling Machine, tego mi brakowało na pewno w kolekcji. Research Spiro, Erika's Gloom, uh, Erika's Exeggcute, Erika's Tangela, Erika, Sabrina Slowbro, Blaine Tauros, Erika's Gloom. Gym Challenge, Sabrina Gastly, Blaine's Doduo, Giovanni, Koga Zubat, Sabrina Gastly, Sabrina Kadabra, uh, Giovanni Meowth First Edition, Energy Fighting, Koga Weezing, Brock Vulpix, Giovanni's Matchup. Neo, seria. Tu dużo było First Edition kart, bo w Polsce e, dostaliśmy dużo kart właśnie First Edition od Wizards of the Coast. Na polskim rynku po prostu było ich pełno. First Edition. Unknown N poszedł już spać. Pozdrowienia dla Nid. Rhino Wall, Poliwag. Rhino Wall był First Edition. Natu, Pupitar, Hitmontop rzadki, Corsola, Scyther Reverse, First Edition i Caterpie. Co ja z tymi reversami? Unknown K, Paras, Zubat, Farfetch'd, Geodude, Stara Wędka, Shuckle, Aipom, Skiploom i Tęczowa. Yy, tęcza. <laughs> Rockets Hideout, Geodude, Chinchou, Staryu, Quagsire, Shuckle, Aipom, Geodude, Smocham, Unknown K, B, K, Y, Farfetch'd, Y, Farfetch'd, Sentler, Goldeen, Balloon Berry, Zubat. I ostatnia seria, Psyduck, Girafarig, Dark Fortress, Dark Exeggutor, Sunkern, Heal Powder, Exeggcute, Team Rocket Civil Deeds, Exp All, Light Dewgong, Dark Fortress, Unknown S, bardzo fajne tło, Dark Ring, Heracross, Conqueror Gloves, Dark Slowking. Czyż nie strasznie wygląda? <laughs> Taki słodziutki.
Wydawałoby się. Dobra, co ja chcę otwierać? Mamy tu kasetę Pokemon Trading Card Game Trainer Video. Jest to nic innego jak kaseta, która była rozdawana na zawodach, jak się te zawody nazywały? Show S T S. Super... Czy... Nie pamiętam, jak to się nazywało. A. Mm, pokażemy Ci, w jak prosty, zabawny sposób nauczyć się kolekcjonerskiej gry karcianej. Jeśli myślisz, że wiesz wszystko o Pokemonach z serialu animowanego w telewizji i z gier Game Boya, to musisz złapać to wideo. A włącz i naucz się, jak ekscytująca, fenomenalna, popularna jest kolekcjonerska gra karciana. Krok po kroku dowiesz się dzięki instrukcjom, jak grać i wygrać. Skup uwagę, ponieważ nie możesz... Co? Idę spać. Już nie chce mi się tego nagrywać. Ale dokończę to. Która jest godzina? dziesięć po pierwszej? Mm, wczoraj zacząłem. Tu mamy Manaphy. Figurka. Zawieszka. I pamiętam, że mam tego Chimchara. W wakacje go upolowałem. To jest z którego roku? dwa tysiące ósmy. Właśnie jakoś to tak było. dwa tysiące dziewiąty. W dwa tysiące dziewiątym chyba byłem. Chciałem właśnie zdobyć Piplapa albo Munchlaxa, ale mi się to nie udało. Dalej, puszkę z Darkrai'em w znacznie lepszym stanie niż ta, którą wcześniej miałem. Naklejka z Ligi Pokemon z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, dwutysięcznego tak samo. Oryginalna. I tu mamy takie fajne podróbki. Zobaczcie sami. Grimer, cztery tysiące H P, atak tysiąc plus. To jest oryginal. Oryginalna Pidgeotto, Master Ball. To chyba tyle, jeśli chodzi o oryginałki. Nidorina. Tutaj jest pełno podróbek. Przyda mi się, przydadzą mi się do filmiku drugiej części, jak odróżnić podróbki, bo tu jest o, oryginalna psychiczna, ognia i pioruna z hologramem. To są Ichimony. A no on. Lol. To jest dopiero karta. <laughs> Redian. W ogóle niektóre te karty są takie rozbrajające. O, <laughs> na przykład Dark Rapidash. Hmm, Raichu Holo. Dragon Ball G T. Abra. Na co ja bym się nabrał? Na to nie. Misty Tears. O, szukam tej karty swoją drogą. Jest jedna taka dobra podróbka. Zaraz spróbuję ją znaleźć. Neo były też podrabiane. Wszystkie. To też ciekawie wygląda. Max Revive. Articuno. Co ciekawie wygląda z podróbek? Te base setowe. Base set dwa Staryu. Um, dalej mamy tajemne skarby. I... O! Bo zrzucę wszystko. I nie dostanę gwarancji już na aparat. W wersji angielskiej. Gible Reverse, Larvitar Reverse, Nidoqueen rzadki, Slowcoat, Plusle z tego zestawu dla dwóch graczy początkującego, Unknowny z różnych serii. Ogólnie to fajnie, bo z Diament i Perły i z serii Tajemne Skarby szukam we wszystkich językach, jakie tylko wyszły. Po, po polsku już mam pełen komplet. Wszystkie, jakie tylko zostały wydane na świecie po polsku karty mam. I z tego co widzę, to angielski troszeczkę w lepszej jakości były. Mam na myśli nadruk. Tu jakiś Execute się zaplątał chyba. Parasite Ursa. I to wszystko. Jeśli chodzi o puszkę. Bo mamy tu jeszcze jedną rzecz. Coin z Blissey. Blissey. O tak. Dobra. Teraz najlepsze. Na koniec. Ja tak zawsze zostawiam. Mm. Pudełeczko metalowe, dość używane, ale spoko. O, i zrobimy to tak. To idzie tu. I zaczynamy od tego. Widać tu coś? Widać.
Metang, Professor Trading Method, Fearow, Holon Adventure, Holon Ruins, Rare Candy, Rainbow Energy, Spearow, Metal Energy, Energy, Sitrus Berry, Windstorm Reverse, Dratini, Holon's Castform, Warp Point, Metagross Reverse, Metagross Holo, tak, Rare Candy, Holon's Castform, Holon Adventure, Energia Pioruna, Dragonair, Dragonite Reverse, Dratini, Rare Candy. Dalej. Te koszulki są dość używane solidnie. Naprawdę, jesteś graczem. Ech. Mm. Co ja gadam w ogóle? Dratini, Beldum, Holon's Castform, Rockets Admin, Metal Energy, Reverse, Holo. Hikomikos, co ty mówisz? Idź spać. Energia, Polska z base setu. <laughs> Dragonite Reverse, Holon Research, Rare Candy, Beldum, Cellular Networks, Holon's Magnemite, Metal Energy, Energy, Metal Energy, Holon Farmer, Energy, Och, Rike Trame Ti Tore di Holon, Beldum, Metagross Energy, Copycat Metang, Holon Mentor, Warp Point, Dragonite Holo, Dragonair, Holon Research, Holon Mentor i Energy.